Z twojej winy, czy to z, z winy użytkownika, tylko biorą, biorą...
No, nie, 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 nie. A tam kurwa dochodzenie, nie?
A, no, no, dochodzenie.
No, no, no.
Ja, ja zawsze jak chodziłem w Anglii oddawać buty do wymiany, to ja zawsze tak, jak, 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 jakbym był jakimś cwaniakiem, ty. Wiesz, o co mi chodzi?
No.
Tak jakbym chciał ich w chu zrobić.
Tu nie ma, tu nie ma takiego czegoś, no to się zgadza. To muszę ci przyznać rację.
Taka mont- mentalność Polaka.
To zależy, zależy od sklepu, bo w Nike kurwa nie możesz coś się stanie, stary, tak z buty i tak.
Tak. Nie możesz wymienić?
Możesz. Ja tak, ja stary, raz o ten.
Wylądował?
Decydująca kula powalająca Tomek powalił, kurwa, je.
E, e, no, kontynuując,
Mama by była
No mów.
ja, ja raz, ja
dumna, co?
A.
raz miałem dziurę na wylot w Jordanach, co nie? Z mojej winy, bo pręt jakiś tam zahaczyłem.
Jest na dole,
O
Normalnie mi,
uważaj, wylądował.
kurwa.
normalnie mi siano oddali w Nike, stary.
Daj spluwę.
No. No bo to wiesz, jak oryginalne buty i tak dalej się nie... Ja to teraz też kupuję w takim oryginalnym... Patrz.
Tylko w
Leciał do was?
Leciał?
Nike się kupuję. Gdzie zleciał?
Idę do, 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 za
Nie, nie wiem.
Gdzieś biega.
Tomkiem.
O kurwa, ale się skampił.
Gdzie?
O kurwa, kolejny. Ja pierdolę. Jeden w prysznicu leży, a tutaj za drzwiami, za drzwiami.
Gdzie?
A tu już masz dwóch, tu już masz dwóch, to już jest po, to, po tobie.
Tak, wiem, widziałem.
Na parterze kasetowe, wa kasetową minę walną na samym dole, więc uważaj. Bela, weź pomóż Tomkowi.
To,
Idę, idę, idę.
to jest tłumiąca.
Ale kasetową też tam rzucił.
To są kup kurwa czterdziestki. No i co? Nie wyszło?
Dostał, bez keba.
No to czterdziestki weź.
Dobra, leży. Patrz, powalił mnie, dawaj go! Dobij go, on się leczy, leczy się. Uważaj, drugi, drugi, drugi plecy. Szkoda. A dobra. Udało się?
Sorry.
A, te, tego drugiego w ogóle nie widziałem.
On nadbiegł dopiero, Tomek, także spoko. On tam się wpierdolił.
Przepraszam, ja nie zdążyłem, sorry.
Oni są na dole. Dobra.
Kurwa, co to jest?
Cały czas na dole są.
To ktoś kebary, bo mam piętnaście.
O, ty, mam platynową kartę. Dawajcie, na zrzut.
O. Dawaj.
To kupuj.
No ja mam srebrną kartę i chuj.
Mhm. Mam jeszcze jeden zrzut, jak coś.
Kurwa.
To miałeś wieloatomową kartę w takim razie.
Czekaj, to...
Halo.
Zrobiłem sobie tą broń, co wczoraj Michał wysłałeś. Trzymy. Coś leci?
Dronem leci.
Typa w środku u siebie. O kurwa, dwóch. Jeden bez kewa. Ja pierdolę. Trzech już. Na, na swoich, na swoich. Kto tam wjechał w full auto z shotgunem?
Ale rozjebani.
Jerzyk kurwa z Riveterem się wpierdolił. Leci
Na górze
Leciał.
wam na banie, ej.
wylądował.
Dawaj go!
Leży. Zabity, zabity. Jeden Kasper. Mierzy.
Tam.
Kurwa, powali mnie. Zamykaj drzwi. Ki.
Skąd on wierzył? Z wieży?
Z wieży walił, no.
Ej.
Czekajcie.
On tu jest, szmać.
Ta.
On sobie, on sobie patrzy, dobra.
Patrz, kurwa.
Angelika. Patrz, bo ja gram.
Jest, on jest. A jest u góry, u góry jest.
Weź daj mamie. Weź mój telefon.
Przez ścianę go leczysz?
Tak.
Okej.
To przez ścianę go lecisz. <laughs>
Okay. Tak to wyglądało, kurwa, żeś wbił.
No bo tak, tak jest.
Ciekawe.
Strzelał do mnie, wiesz?
Ej, ten shotgun to zarobisty jest, człowieku, wpadasz full auto, trzydzieści N naboi.
A, ten z Fallouta, ta?
Ten river, coś tam, jakoś tak, jak on się tam nazywa.
Typa oznaczyłem, na sklepie jest.
Riverside, motherfucker.
A na lot tam poszedł, uwaga.
Dobra, nic mi się nic nie stało.
Na lewo poleciał.
Na lewo?
Na lewo, na lewo, tam zeskoczył, na statek poleciał.
Aha. Bo nie ma go tu już. Jest! O, u mnie złamany! Złamany! Zajebiście!
Leży, leży.
Zajebiście! Ale mi wyskoczył, ledwo co go złamałem. Drugi był, do wody wskoczył. Słuchajcie.
Zabił się, on, on połamał nogi, bo był wipe.
A, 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 dobra.
On musiał połamać nogi, bo był wipe.
Co mówisz, Angelika?
Ja widziałem, że on skacze i już miałem do niego strzelać, ale on chyba nogi złamał.
Mhm.
Reanimacja jak coś, ktoś coś.
Ja, ja wezmę.
Broń jak ktoś coś.
Ja mogę wam rzucić broń, nie?
Mam jeszcze ten, mam jeszcze... Ty, ja mam tą...
Ej, zrzuta mają.
Mam tą z ośmioma dodatkami, tak?
Idziemy stąd?
Czekaj. Osiem, osiem dodatków, no.
Idziemy stąd, bo zaraz będzie tu pizza.
A Michał, dobra, wypróbuję twoje, zobaczymy jak... Tw... Ale twoja to... Co jest?
Ale ty Tomek ustawiłeś ten, to, to z rynku wtórnego, A K.
No tak. Ale nie, z rynku wtórnego nie, zwykły A K i te części z rynku wtórnego. Tak?
No bo to ja mam to, ja mam dodatek z rynku wtórnego.
Uwaga, tutaj.
Ale tą broń, tak?
Bez kewa. Tak, tak, tak. Bo widziałem właśnie, że masz ten schemat, yy, coś mi nie pasowało.
Mam jeszcze, panowie, jeszcze mam zrzut jak coś.
Jest.
Uważajcie, uważajcie.
Biegli.
To znaczy jest.
Mina.
Skąd on nawala?
Nie wiem.
Kontrol na mnie. O ja pierdolę, jadę. Z trzech stron do mnie walili. Lewis Hamilton mnie zabił jeszcze, ja pierdolę.
Rzucam tutaj tego.
Niewiarygodne.
Zrzucam zrzut.
Lewis Hamilton mnie zajebał, Tomek.
Co?
To progres.
A!
Kurwa mać.
A jest taki skin?
Prześladują mnie, kurwa. Nie, gościu miał taki nick, Lewis Hamilton.
Aha.
Ja był taki skin, kurwa.
Dwóch tam.
Dwóch tam jest.
Trzech.
Gdzie, na zewnątrz?
Jak oni patrzą na zrzut, kurwa, ja pierdolę. Nie, na dachu, na dachu.
A, eee. Ma sensu.
To może gdzieś dalej ten rzut, szkoda. Przy samym kontrolu, gdzie jest młyn. Ja do chuj go nawet nie dam rady wziąć tego rzutu.
Leży.
Tak są.
No nie.
Podbija.
U mnie, na mnie, na mnie! Szkoda.
Szko- szkoda, szkoda.
O, szkoda. Akurat ładował mi, wiesz?
Watch for movement.
Ona...
O. A ja bez keba byłem.
A ja ładowałem i mi ładował i wiesz. Pizda.
Co, lecimy na ten rzut? O, tutaj, o, przy kontrolce, no.
Jak przy kontrolce.
Yy, przy tym, co ja mówię. Tutaj u ciebie.
Dobra.
Jeszcze zdążę wziąć te keby?
Raczej tak.
Ta, wziąłem. Kurczę, gorąca wyprzedaż. Może coś jeszcze kupię. Kasetóweczkę.
Mam selfa dla kogoś, jak potrzebuję.
No jestem. No dobra, tam.
Jesteś.
Dobra.
Jeżeli chcesz selfa? Jeżeli nie mówi nic.
Chodźcie, chodźcie, ten, prze, przegrupujmy się.
Trzymaj.
Dobra, wziąłem.
Oni szybą, tu tego potrzebowałem właśnie. Strefę mamy, możemy tu poczekać.
Kasetóweczkę mam. Gdzie rzucić kasetóweczkę, panowie?
Na razie nigdzie nie rzucaj.
Dobrze. Rozkaz.
Dobra, jestem, Boże.
Typ na blisko? Tu góra. Pierdolił bez kewa. Szkoda.
Mm, i się sypią.
Dwóch typa kupił. W sumie mogłem miał termita rzucić. Szkoda. Stał w
Jak coś to
Na tym jest.
miejscu, kurwa. Tam nie ma co wbijać nawet. Mamy strefę.
Kurna.
mówcie gdzieś, jak kasetówkę gdzie rzucić. Chodźcie, przegrupujmy się. O, kupili się tam?
Na blisko, ej.
Ty, jaka strefunia, patrzcie. Gdzie rzucić kasetóweczkę? Michu, masz jakieś pomysły?
Zajeb na tą amfibię.
No tam na nich.
Amfibię, tam gdzie amfibia jest.
Za dużo, za dużo, powiem wam tak, teraz za dużo jest gadania, nie? Bo my nic nie będziemy słyszeć. Musicie się teraz skupić, kurwa. Bo jest mała strefa, naprawdę.
Na, na amfibię? Ty widział mnie, widział mnie. Tak, teraz to ja tam rzucę, nawet nie podejdę.
On cię nie zestrzeli, rzuć tam kasetowe.
A tutaj nas nie będą podjeżdżać?
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
A tutaj gdzieś przy oknie?
Skup się, Tomek.
Tak, tak, rozkaz. Oni będą musieli iść tutaj. Idą.
Idą plecy, plecy, schody. Plecy, schody, plecy, schody.
O kurwa mać.
Jeden.
Jeden jest oklepany. Podnosi go. Od z lewej strony. Od wieży.
Nie mam jak tam podnieść Jerzyk. A lipa mamy, kurwa.
Leży.
No. Slipa w chuj. Złamany?
Aj.
Ej, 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 ej! To jest ja mam maskę, nie, nie łap mnie.
O kurwa. Una, umie?
Bela, uważaj tutaj.
Tak, jest przy mnie.
A jeszcze u góry jest, ja pierdolę.
Na prawo masz Bela go. Pięknie. Jeszcze jeden. Pięknie. Z góry wam wali.
Jerzyk leczysz?
Wypierdalaj.
O dobra. Nie lecisz.
<laughs>
Tak.
Wyjazd.
Ej, ten kas Kastow to chyba dobry, co?
To nie jest hasło, kolego.
Co to był?
<laughs> To jest R K M ten nowy.
A pełna nazwa?
Eee, jak ja
To?
Kasta P L S W.
pamiętam. Ja?
To?
Kasta P L S W.
Czekajcie, filmik będzie zapisany, idziemy, będzie na, będziecie na YouTube, zostaniecie gwiazdami. <laughs>
Chyba Europy. <laughs>
O, mechanik.
Dawaj Tom, Tomek, dawaj na politykę pójdziemy.
A już...
No.
Ale być, ale byłaby jazda, co?
O kurwa.
Daliby nam tydzień, by nas wyrzucili z Sejmu.
<laughs>
Trzy dni.
Ja wiem.